Ten podły glut Spysiński.
Miał powiedzieć o jakimś youtuberze, co autentycznie mnie wkurwia, to na pewno to jest REVO, nie? On mnie tak...
<laughs> Aha. No to się... No już się zaczyna.
No mnie też REVO wkurza. To jest najgorsze, to jest po prostu nienawidzę, nie?
Nie wiem. Drama z Nitro, drama z psycholożką, drama ze wszystkim.
No autentycznie jestem wkurwiony. Co mi zrobił? No nic mi nie zrobił, no ale zobacz, wejdziesz sobie na kanał REVO, chłop jest jakimś kurwa, jakimś godasem, jeśli chodzi o YouTube'a, nie? Robi kurwa po 500, 600, 700 tysięcy na każdy odcinek. I on kurwa filmów nie wrzuca. Mega wkurwiające to jest.
No, ale my też to, znaczy nie, no nie mogę powiedzieć, że mnie wkurza. Natomiast no ja jakbym miał, ja mam kanał, który nie generuje takich wyświetleń. Jakbym miał taki kanał, to bym robił wszystko, żeby skorzystać z tego i żeby dobić tam do miliona na przykład widzów, nie? No ale to mówię, to jest też inny mental. Poza tym REVO poza kanałem jeszcze streamuje na Twitchu, no i jeszcze ma drugi kanał, który jest podcastem, nie? Więc tak naprawdę nie myślę, że REVO nie narzeka na tworzenie jakiegoś tam kontentu w internecie.
Ja też bym sobie film wrzucił, a nie mogę, nie? A
<laughs> A, no to chyba, że tak. To ma sens, to ma sens.
Mati, wy nic nie musicie?
<laughs>
Musimy.
No to teraz rozumiem.
chłop kurwa, no w top 10
Moim zdaniem nie zasługuje na tyle wyświetleń i sławy, nie jest zbyt interesującym youtuberem. No, zobaczymy, jak będzie wyglądał jego powrót, jak będą wyglądały odcinki w momencie, gdy wróci. Nie wiem, zobaczymy.
kurwa na bank kanałów jest, jeśli chodzi o wyświetlenia per wideo i ogólnie jeśli chodzi o to wszystko, co się wiąże z filmami, nie? Że jakby zajebisty kanał ma, wszystko ma zajebisty i tego nie robi. Mega mnie wkurwia to. On mówi, że miał
Ale bo, no bo to tak właśnie jest, wiecie, bo to właśnie tak kurwa jest, że jak czegoś nie możecie, to to najbardziej was kusi, no. A jak możecie, to już nie jest to takie, no. I dlatego jak Nitro ma bana na YouTube'a, to będzie go to wkurwiało, że ktoś może nagrywać, a nie nagrywa, a jeszcze miał takie wyniki, no tak to jest. Już się nastawiłem na odpowiedź, a tu...
problem, chciał odpocząć.
No to lipa.
Okej, jakby wiesz, to ja tego nie powiedziałem tak toksycznie, kurwa, że ja pierdolę co za zjeb, bo nie powiedziałem tego tak.
Kurde, ja wam powiem, że też chciałem odpocząć, ale nie od YouTube'a, bo ja lubię bardzo. Tylko chciałem odpocząć tak chociaż w święta. Żeby tak 3 dni nie wchodzić na kompa nic. To jest moje marzenie.
REVO ma deprechę podobno, dlatego
Kurwa, serio, to jest moje marzenie, żeby 3 dni nie wchodzić na streama ani nic. To by było super.
nie nagrywa. Okej.
Tak, REVO jest uzależniony, siedzi w ośrodku odwykowym, tak, dokładnie. Jak ma przepustkę, to na chwilę odpala streama na Twitchu, dokładnie tak. Tak jak pamiętam, kiedyś były takie te teorie na mój temat. Jak Zebo coś pierdolnął, że jestem uzależniony. Ale miałeś chyba mocną presję, że musisz utrzymać takie wyniki?
To jest ciekawie sformułowane pytanie, czy presja, którą na sobie czułem, była czysto związana z wynikami? No w sumie właśnie nie do końca, to znaczy ja bardziej to odczuwałem na takiej zasadzie i to miałem od początku, takiej bardzo dużej odpowiedzialności za słowa i tego, żeby temat dobrze przedstawić, w sensie obiektywnie. A żeby zrobić to obiektywnie, musicie to zrobić w ten sposób, że zapoznajecie się z czymś i mimo, że was to, nie wiem, wkurwia, albo bawi, albo wstaw dowolne, to odkładacie na bok wszystkie emocje, czyli musicie to trochę tak przetrawić w sobie,
A no właśnie, bo to jest, nie wiem, ja na przykład podchodzę tak, że jak mnie coś bawi, to mówię, że mnie to bawi. Jak mnie coś wkurza, to mówię, że mnie to wkurza. Daję swoją opinię. To zawsze daję swoją opinię. Może dlatego też mi jest trochę może łatwiej. Nie wiem, ale też gdzieś tam trzeba się szczypać za ten język trochę, żeby nie powiedzieć za dużo, nie?
odłożyć na bok wszystkie emocje i spojrzeć tak totalnie,
MR, przepraszam, ale nie mogę, bo już dostałem ostatnio, już powiedziałem, że się zgodzę. Znowu dzisiaj dostałem reprymendę, że jednak tego nie zrobiłem, więc nie mogę, bo jak zgadzam się, to później ludzie mówią, że dlaczego na ich się nie zgodziłem i tak dalej. To jest ogromna, ogromna batalia, jeśli chodzi o to zgadzanie się i udostępnianie czegoś naprawdę.
kurwa, właśnie jak robot. I czasami się po prostu zastanawiałem, czy dostatecznie dobrze to zrobiłem, czy rzeczywiście mi się to udało i czy ten koncept byłem w stanie w ten sposób utrzymać, nie? I to może jakoś taką, no oczywiście plus w ramach rzetelności, żeby kogoś nie pomówić, dobrze przedstawić temat, właśnie dobrze zrobić research i wszystko sprawdzić. I to chyba taką największą gdzieś tam presję, taka odpowiedzialność bardziej za to, co robię. Ja to mam od pierwszego filmu, który wrzucałem jako REVO, tam jeszcze związanego ze skamami i tak dalej, że to jest coś, co mam jakby strasznie w głowie takie... I niby to jest nic złego, nie? Ale też jak jest do przesady, to też niedobrze, bo kurwa zżera. A czemu już nie nagrywasz? Nie szkoda ci trochę takich wyświetleń, nie boisz się, że mogą być potem gorsze? Wiesz co?
O, ciekawe jest to.
Właśnie o to chodzi, że takie myślenie też na tej zasadzie, że muszę coś robić, bo
Chcę docenić bardzo to, że robisz stream, mimo że czasem nie masz siły. Poprawiasz humor bardzo, bo aktualnie przeprowadzam i jest stres. Dasz radę, człowieku.
wyniki mi spadną, a wtedy będzie koniec, też powoduje taką, wiesz, presję.
Aleksander.
Czy ja to dokładnie tak czułem? Nie wiem, czy pewnie był jakiś taki aspekt tego, ale raczej nie czuję, żeby to był główna forma nacisku, która gdzieś tam mi w bani siedziała. Na pewno to miało jakiś tam wpływ, ale nie czuję tego jako, wiecie,
Ja na przykład mam taki strach, że wiem, że muszę to robić, bo wiem, że jak tego nie robię, w sensie, że jak na przykład bym przestał albo zrobił sobie odpoczynek na ileś tam, to wiem, że później bym musiał tak się starać znowu o wyświetlenie jakieś, że wiem, że muszę robić. Jakby nie ma czegoś takiego, że muszę odpuścić. Szczególnie teraz wiem, że muszę robić więcej. No i tyle. Może kiedyś będzie taki moment, że będę mógł troszeczkę zwolnić. Teraz jest moment, że muszę zapierdalać.
taki, nie wiem, top 3 powodów. Więc tak, zresztą, wiesz, też było wielokrotnie coś takiego, że wiesz, ja miałem takie przerwy, potem gdzieś tam wracałem sobie, nagrywałem te odcinki i na początku idzie gorzej, z czasem, wiesz, udawało mi się przynajmniej to odbijać, ale mówię, teraz dla mnie taką nadrzędną wartością jest to, żeby wszystko sobie poukładać w głowie, robić to, co lubię, przede wszystkim ułożyć to w taki sposób, żeby nie czuć tego takiego stresu, takiej właśnie
No w sumie tak, to jest akurat prawda. Nie narzuciłem sobie zbyt dużej presji.
Czasem trzeba sobie narzucić taką presję.
Nie wiem, jakiejś presji z różnych
Wiola, nie wiem, jak chcesz.
kierunków, bo no niestety działa to na mnie w ten sposób, że wiecie, 3 miesiące jestem aktywny w sieci, wrzucam po 2 odcinki kurwa w tygodniu, tutaj streamuję, tutaj zgrzyt i wszystko, a potem znikam na, nie wiem, 2 miesiące i nie chcę tak funkcjonować, dlatego teraz staram się to wszystko ułożyć, pracuję nad tym, wierzcie mi, kompleksowo, całościowo nad tym pracuję i od strony psychologicznej
Ja wam powiem, że chyba, znaczy inaczej, na pewno dwa filmy i dwa live'y będą w tygodniu. Możliwe, że jeszcze jeden short, zobaczymy. Natomiast to jest taki minimum. Jeden odcinek na pewno będzie montowany, jeden będzie niemontowany, aczkolwiek to nie będzie taki film pogadankowy, że ja sobie tutaj trochę zastanowię się, trochę się tutaj pomyślę, trochę coś tam, wiecie, sobie odchrząknę, tutaj będę szukał słowa, nie, tylko że te odcinki niezmontowane również będą dynamiczne i taki dostaniecie dzisiaj już, bo już jest godzina 5 minut po północy. Też będą dynamiczne. Natomiast kwestia jest taka, że o rzeczach, które dzieją się nagle, tu i teraz, ja będę nagrywał właśnie takie filmy bez montowania. Dlaczego? Ponieważ jak dodaję film bez montowania, to on jest z bomby na zielono sprawdzony. Że on jest od razu sprawdzony, bo czasem tak mówiłem, że no, żeby tam ten kanał rósł, to ja muszę też robić to w ten sposób, żeby coś się dzieje, nagrywam i montuję i wstawiam. I faktycznie wiele razy tak robiłem, tylko że wtedy YouTube mi robił psikusa, ponieważ musiałem czekać 3 dni na sprawdzenie filmu, 4 dni i wtedy moje marzenie o tym, żeby kanał rósł, jeszcze bardziej się oddalało. Natomiast w momencie, gdy wstawiam film niezmontowany, niepocięty, to nie wiem, nie mam pojęcia dlaczego, ale YouTube działa tak, że od razu jest sprawdzony, od razu mogę wstawiać. Więc to jest trochę chyba klucz do sukcesu. Zobaczymy, jak to będzie wychodziło. Więc odcinki na kanale będą się pojawiać i zmontowane, i niezmontowane, to znaczy i zmontowane, szczególnie takie, w których się odnoszę do jakiegoś filmu, a te, w których nie ma cięć, zmontowane, ale nie ma cięć, o tak, będą pojawiły się na tematy, w których na przykład odnoszę się do jakichś screenów, odnoszę się do jakichś tam wypowiedzi pisanych, aniżeli wypowiedzianych przez kogoś w filmie. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, jak ludziom się to spodoba.
od strony zdrowia i od strony takiej, nie wiem, czysto praktycznej, nawet ostatnio też chciałem sobie poukładać różne sprawy właśnie takie finansowe, bo też tam jakoś za bardzo o tym nie myślałem i to wszystko tak sobie też leciało swoją drogą, więc no staram się to całościowo tego podejść. Na początku skupiłem się na zgrzycie, I jeśli chodzi o zgrzyt, no to są fajne wyniki, fajnie ten projekt śmiga, nie spodziewałem się w ogóle tak dobrze będzie śmigał, to jestem w szoku. Teraz mamy ten etap gdzieś tam przygotowywania się, żeby realizować nowe wywiady jakieś. No wiadomo, teraz jest trochę zawiecha z tym, no bo Gimper tam też wyleciał i tak to pewnie coś byśmy organizowali, ale zakładam, że w grudniu jeszcze uda nam się jakiś wywiad zrobić.
Ciekawe, ciekawe.
No i potem teraz sobie chcę wrócić tutaj do streamowania, w finale jakiś pomysł też na kanał i sobie wrócić na kanał, jeżeli chodzi o YouTube. A nie uważasz, że w pewien sposób marnujesz szansę? No to to jest właśnie też jeden z elementów takiej presji, nie? Że też uważasz, że o kurwa, mam swoje 5 minut i tak dalej, powinienem orać temat teraz i nie wiem, zarobić się na całe życie, chuj tam
Mhm. Tylko z drugiej strony też wiemy, że na przykład REVO jest taką osobą, że tak przynajmniej mi się wydaje, że jako, że też nagrywa, no inaczej, nagrywa, ale jakby nie nagrywał tego zgrzytu, to tak samo by było, że dał się tak poznać, że on jak wstawi teraz film, to on znowu będzie miał 400 tysięcy wyświetleń, nie? 300, 400, to jest na pewno.
kosztem zdrowia, kosztem wszystkiego, ale wiesz, masz swoje ten. Natomiast ja od początku patrzyłem na YouTube'a i na działanie w takich social media nie jako na sprint, tylko jako na maraton. I uważam, że w dłuższej perspektywie, jeżeli chodzi o moje życie prywatne, jeżeli chodzi o pracę i wszystko dookoła, dużo więcej, tutaj powiem młodzieżowym słowem, odda mi, jeśli to wszystko sobie poukładam, a nie będę próbował znowu sprintować, a potem łapać oddech przez 2 miesiące i tak w koło.
Okay.
Tylko raczej tak wiesz, stabilniej do przodu i ten. No psychika siada, szczególnie, że wiele osób na YouTube przerzuciło na ciebie bardzo dużą odpowiedzialność za każde słowo, które powiesz. Znaczy wiesz, to nie jest tak, że ludzie przerzucili, to ja to na siebie wziąłem, wchodząc w tę branżę. A to, że ludzie tego oczekują, to ja nie mam do nikogo problemów o to. To wiesz, tak to działa. Więc też to powoduje, że daje ci jakąś tam pozycję, też dlatego ludzie cię śledzą. Więc ja to traktuję jako odpowiedzialność za to, co robię i nie mam tutaj pretensji w żaden sposób do ludzi. Ja dlatego pracuję nad sobą, a nie nad ludźmi. No zobaczmy, co to jeszcze mówi.
No to przykre to jest. A widzisz, a mogłoby się wydawać, znaczy ja nie wiem, czy to jest prawda, nie? To jakby ja też nie chcę tutaj, bo to jest taki osobisty temat, ale tylko chciałem jakby nawiązać do tego, że często ludzie myślą, że o ja pierdolę, coś tam, wiesz, mu w internecie jakby super idzie, wiesz, miliony wyświetleń, pewnie firmy się biją o współpracę z nim, no bo wiesz, ma nieskazitelny wizerunek i tak dalej, więc wiesz, jest ten fame, jest ten lansik, są te viewski, wszystko jest kurwa G, a ktoś świadomie jakby z tego rezygnuje, no nie wiadomo jak na długo, no bo pewnie nie permanentnie, bo ten, jakby sukces zawodowy nie zawsze idzie jakby z poukładanym życiem prywatnym.
+1 i dlatego teraz nad tym pracuję, żeby sobie
O, to jest, znaczy fajnie, że fajnie mieć taką możliwość, takiego trochę spojrzenia, jakby mieć możliwość spojrzenia na coś z boku i przemyślenia sobie. No ale nie zawsze też się ma taką sposobność. Tak, ktoś może sobie na takie coś pozwolić, to super. Może trochę zazdroszczę, natomiast nie zawsze taką możliwość się ma.
to ogarnąć. Zobaczymy, co jeszcze Zebo. Jak już lecimy kącik ploteczek, plotusiów o REVO, to zobaczymy jeszcze, co Zebo.
<laughs> Plotuniów, plotuni.
Lubię, jak o mnie mówią. Proszę, mówcie o mnie więcej.
Tato REVO troszeczkę zaskoczył.
<laughs> Zebo to w ogóle, jak wtedy zniknąłem, to nagrywał, teraz nagrywa. Ciekawe.
Zobaczymy, co powie.
No bo wytłumaczył, jak wiecie, Rewa dawno nie było na internecie, chyba z 4 miesiące już nic nie wrzucił.
No, 4, 3 chyba.
Ostatnio też sobie zrobił taką dłuższą przerwę. No i teraz ta dłuższa przerwa, w sumie i tak prowadzi zgrzyt w sumie, więc jakoś tam w internecie się pojawia, to nie jest tak, że znikł totalnie, tylko bardziej skupia się chyba na streamowaniu i na zgrzycie. To ludzie się dziwili, dlaczego nie wrzuca filmów na YouTube, no i w końcu REVO odpowiedział.
Jemieniarstwie.
Wrócę do prowadzenia kanału w formule newsów lub innej,
To już mógł wrzucić to AI z moim głosem, nawet bym se posłuchał z chęcią. Zebo, no, XXI wiek, już było wygenerować jakoś.
A.
ale najpierw chcę wszystko poukładać. Do tej pory jest zgrzyt, streamowanie i wrzucanie filmów było na zasadzie dobra, jakoś to będzie. I powodowało to w mojej głowie spory stres, który z czasem mnie wyniszczał. Teraz chcę wszystko zaplanować i czuję, że jestem na dobrej drodze. Zgrzyt kręci topowe liczby w kategorii podcast. Ostatnio wróciłem do streamowania na Twitchu. Chcę ustalić konkretne dni, kiedy się odpalam i jak ułożę te dwie aktywności, to wezmę się za koncept na kanał. Ostatecznie
Wow, trzeba pracować, by być rozpoznawalnym. Jeżeli youtuberzy chcą być traktowani poważnie, to niech poważnie podchodzą do zawodu. Takie znikanie to brak szacunku do widza i pracy. No tak, no powiem Ci, że ja w ten sposób bym nie odpuścił, ewentualnie od razu bym nagrał przynajmniej jakiś film, w którym mówię co i jak. Mati, ci, którzy są, to w większości zostaną, byśmy się tak powiększyli, żebyś mógł sobie zrobić wolne. Zobaczymy, może kiedyś będzie taka możliwość, natomiast ja wolnego nie miałem od <laughs> kurwa nie pamiętam kiedy, ale może kiedyś będzie taka możliwość, może kiedyś będzie taka sposobność, bym troszkę tego wolnego miał odrobinę. Mówię, nie miałem w tym roku, nie, w tamtym. No ja chyba od 5 lat to tak naprawdę przynajmniej ten jeden film w tygodniu jest. Od więcej nawet. 11 lat prowadzę kanał. Nie, to jedyne, o czym marzę, to faktycznie, żeby w święta nie pracować. Co z nim święta w ogóle? 2, 4, 2, 5, 2, 6. No 23 to będę robił jedzenie, więc 23 nie zrobię streama. Natomiast zrobię streama 22 w piątek. Urlop. Nie ma czasu na urlop. 22 zrobię streama, a później 27. Jakoś takoś, no po 26 na pewno. Zobaczymy.
to wszystko
Brzmisz na bardzo zmęczonego, ponieważ streamuję 4 godziny i 13 minut. Natomiast powiem Ci, serdeczny widzu, że gdyby nie materiał Darii, to miałbym o wiele więcej animuszu.
O wiele więcej werwy i siły bym miał.
Ma sprawić, że przestanę znikać co kilka miesięcy, tylko będę mógł stabilnie działać. Wychodzę z założenia, że w życiu chodzi o bycie szczęśliwym i jeśli nagle, mimo ogromnych pieniędzy i wyników, nie czułem szczęścia, to uznałem, że trzeba coś z tym zrobić. Zawsze jak miałem przerwę, to bałem się, że ludzie o mnie zapomną, ale historia pokazuje, że tak nie jest i jestem wam, widzom, za to bardzo wdzięczny. Jednak nie chcę tego nadużywać i pracuję, aby wprowadzić zmiany w życiu, które ustabilizują moją działalność w sieci. Czuję, że to jest wyraz szacunku do waszego zaangażowania i wiary we mnie, a jednocześnie droga ku byciu szczęśliwym.
Fajnie, w sensie fajnie, że tak bardzo rozsądnie do tego
Ej, czy to prawda, że jak pracuje się z domu, to bardzo zaczyna się kojarzyć praca, przez co trudniej odpocząć, czy to bardziej indywidualne? Powiem Ci, że ja nie potrafię odpoczywać. Ja nawet jak mam odpocząć, to i tak nie odpoczywam. Jak z Izą na przykład mam tak, że dobra, położymy się tam, wiesz, zdrzemniemy się. Iza zasypia, to ja mówię, dobra, to ja wstanę i scenariusz napiszę. No i faktycznie robię scenariusz. Albo ostatnio, no mówię, to takich przykładów cała masa jest ciągle tak naprawdę. Albo na przykład, wiesz, Iza tam 24, Iza tam przysypia, tam 23, no nie, 23. I ja mówię, dobra, to ja sobie teraz włączam stary film, wziąłem sobie jakieś chrupeczki, wziąłem kolkę sobie, to sobie teraz obejrzę trochę, nie? No i mówię, dobra, chuj w ten film, idę robić miniaturki pod live'y. No i tak to wygląda. To naucz się czym prędzej, bo tak się nie da żyć na dłuższą metę, mówię to wychodząc z depresji. Nutka, powiem Ci tak, na dłuższą metę, jeśli chodzi o dłuższą metę, to ja tak od kilku lat mam, więc
wszystkiego podchodzi tak bardzo dojrzale i niechciwie.
da się na dłuższą metę.
To na pewno na plus bardzo, jeżeli chodzi o REVO.
Wiecie, najlepsze jest to, że
Ale powiem Ci tak, jeśli pojawi się więcej spokoju, zdrowotnie, finansowo, jak będzie zdrowotnie dobrze, to będzie i finansowo dobrze. Jak będzie zdrowotnie dobrze, to będzie finansowo dobrze, ponieważ obecnie finanse na zdrowie najwięcej są potrzebne, tak naprawdę, więc w momencie, gdy ze zdrowiem będzie dobrze, to jest finansami będzie lepiej. A w momencie, gdy tego zdrowia nie ma, to trzeba bardzo dużo wydawać na lekarzy i na lekarstwa, na leki. Bardzo, bardzo dużo. Nie czujesz wypalenia? Nie czuję. To jest kurwa cudowne, że nie czuję wypalenia. Mogę być zmęczony czasem. Mogę być zmęczony czasem. No to teraz jestem zmęczony tylko dlatego, że prowadzę, wiesz, 4 godziny, 4 godziny 15 live'a. Natomiast mówię, gdyby nie ten materiał Darii, to byłbym o wiele lepszym stanie bym był. Natomiast jeśli chodzi o wypalenie, to nie. Jest to szczęście, że przez pierwsze 4 albo 5 lat, 5 lat nie wiem, ale przez pierwsze 4 lata nic nie zrobiłem tak naprawdę na YouTubie.
I robiłem to z pasji. I ta pasja dalej we mnie jest. Więc dalej lubię to robić, dalej lubię, wiesz, lubię nagrywać, lubię pisać i tak dalej. Także to jest super. Gdybym poczuł wypalenie, to bym chyba się trochę podłamał. Natomiast nie czuję, to jest super. Przydać się 3 dni odpoczynku, chociaż jak mówiłeś, na odpoczynku chociaż tyle, wyłącz sobie wszystko i spędź te 3 dni jak najlepiej. No tak chyba zrobię, wiesz? Tak chyba zrobię. Znaczy osoby, które wiedzą, dlaczego nie masz czasu na odpoczynek. A, które, aha, są wiedzą. No tak, to jest akurat prawda. No mówię, no tutaj gdyby ze zdrowiem wszystko było ok, no to wtedy mógłbym sobie trochę odpocząć. Natomiast jako, że ze zdrowiem nie jest ok. I nie wiem, kiedy będzie, to wiesz, to... No to nie będę sobie tracił czasu na odpoczywanie. Żebyś Mati nie walnąć kalendarz przy 50, trzeba coś wykminić. Człowieku. To jest okej.
Jakby nie, no to bo to było pod jednym postem gościa, który tam napisał, to chyba jest profil tej chmurki Freeza, tylko prywatny, albo zmienił nazwę, już nie pamiętam, jak to tam było, no whatever. W każdym razie właśnie był ten post, że tam już 3 miesiące, czyli jeszcze nie wrzuciłem filmu, że chyba mam wyjebane w ten kanał i tak dalej, no więc uznałem, że tam odpiszę, ale na przykład na Twittera też trochę jeszcze taki mam opór, żeby sobie wracać jakoś, w sensie, żeby tam aktywnie
Gdzie mnie wspierać? Człowieku. No takie pytanie zawsze chętnie odpowiem. G B G B G, G B G B G. Tu masz, patrz, Mateusz Spysiński i tu masz wesprzyj. I tu masz progi wspierania i tyle. A tu jest link do donate'ów, jeśli ktoś jest zainteresowany. Co też na święta? Top 3 Mati. Ja poluję na rybę po grecku. Ryba po grecku. Ryba smażona. Bar z duszkami. Pierogi z kapustą i grzybami. Sporo wydatków, zmartwień, ale ważne, że dajesz radę. Trzeba. I coś jeszcze? No później krokiety, sałatka jarzynowa. Nie, nie chodzę do psychologa.
działać na Twitterze. Wiadomo, przeglądam czy coś, ale na przykład zauważyliście pewnie, że Aaron, tak, Aaron. Zauważyliście też pewnie, że tam się jakoś nie udzielam na Twitterze, nie piszę i tak dalej, nie postuję jakichś rzeczy, też nawet tego streama nie promuję w sumie nigdzie, jeżeli chodzi o Twittera czy coś, znaczy no szoty są formą promocji, wiadomo, ale jeżeli chodzi o Twittera czy Instagrama czy coś nie promuję, bo też tak chciałem to dopiero zrobić, jak tak jakoś się w to
Sernik. W telefonie nie ma? Tak, na telefonie chyba nie ma.
wczuję, jak tak znowu właśnie taki, nie wiem, luz w tym poczuję, jakoś może pierwsze dni się pojawią konkretne, kiedy będę regularnie streamował, jakoś tak, nie wiem, też nie chciałem właśnie wrzucać siebie od razu w ten taki pędzący pociąg zasięgów i wszystkiego, tylko tak na spokojnie. Ale ci, co mieli, to jakoś tutaj dotarli, jak widać.
No i git.